Kim jest nowa pierwsza dama? Marta Nawrocka w pracy nosi broń, na akcjach bywa różnie. drugiego czerwca tuż po godzinie piątej poznaliśmy oficjalne wyniki wyborów prezydenckich. Zgodnie z ostatecznymi danymi, nowym prezydentem Polski został Karol Nawrocki, zdobywając poparcie pięćdziesiąt i osiemdziesiąt dziewięć setnych procent wyborców. Dziś odbędzie się zaprzysiężenie. W zaciętej rywalizacji o głosy męża wspierała Marta Nawrocka. Kim jest przyszła pierwsza dama? Popierany przez PiS Karol Nawrocki został wybrany na urząd prezydenta, zdobywając pięćdziesiąt i osiemdziesiąt dziewięć setnych procent głosów. W kampanii prezydenckiej kandydatów wspierały żony. Kim jest Marta Nawrocka? Marta Nawrocka urodziła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku w Gdańsku. Swoją przygodę zaczynała w Państwowej Szkole Baletowej, gdzie jako dziesięciolatka stawiała pierwsze kroki na drodze do kariery baletnicy. Jednak życie miało dla niej inne plany. Po ukończeniu studiów na Wydziale Prawa i Administracji Uniwersytetu Gdańskiego Marta Nawrocka znalazła swoje powołanie w Krajowej Administracji Skarbowej, gdzie zajmuje się kontrolą przemysłu naftowego i spirytusowego oraz walką z nielegalnym hazardem. Więcej tego typu artykułów znajdziesz na stronie głównej R M F F M. Kim jest Marta Nawrocka? Życie rodzinne i zawodowe. Marta i Karol Nawroccy niedawno obchodzili piętnastą rocznicę ślubu. Wychowują wspólnie trójkę dzieci, z których najstarszy jest dwudziestojednoletni Daniel. Chłopak nie jest biologicznym synem nowego prezydenta popieranego przez Prawo i Sprawiedliwość, jednak często zabiera głos w jego sprawie. Małżeństwo to jest przykładem pary, która potrafiła znaleźć wspólny język i cele. Żona i matka postanowiła poświęcić własną karierę zawodową, by móc zaangażować się w trwającą kampanię wyborczą.
Nie wyobrażam sobie, by nie wspierać mojego męża w tej ważnej drodze. Zawiesiłam swoje życie zawodowe, zatem bez wątpienia Karol może na mnie liczyć, mówiła w rozmowie z Super Expressem. Czym zajmuje się Marta Nawrocka? Marta Nawrocka to trzydziestoośmioletnia funkcjonariuszka służby celnej, z wykształcenia prawniczka, a niegdyś z zamiłowania baletnica. Absolwentka Wydziału Prawa i Administracji na Uniwersytecie Gdańskim, już od osiemnastu lat związana jest z Krajową Administracją Skarbową. Pracujemy w grupie, która zajmuje się tak zwana realizacją, czyli mówiąc wprost, wchodzimy z bronią do miejsc, w których mogą znajdować się nielegalne automaty. Czasem wiąże się to z wyważeniem drzwi, czasem trzeba kogoś obezwładnić i zatrzymać siłą, opowiadała w rozmowie z Super Expressem. Na akcjach bywa różnie, czasem jest niebezpiecznie. To jest praca nieprzewidywalna, tłumaczyła na antenie T V Republika. Marta Nawrocka, zanim rozpoczęła swoją karierę w służbach celnych, marzyła o zupełnie innym życiu. Jako dziesięciolatka rozpoczęła naukę w szkole baletowej w Gdańsku, gdzie kształciła się, by zostać baletnicą. Dzięki tej szkole nauczyłam się dyscypliny i determinacji, wspominała. Choć ostatecznie jej drogi zawodowe zeszły na inny tor. To już dziś miliony Polaków zasiądą przed telewizorami. Te stacje wyemitują zaprzysiężenie Karola Nawrockiego. Już dziś oczy całej Polski zwrócone będą na Warszawę. Karol Nawrocki zostanie zaprzysiężony na prezydenta R P, a transmisję tego wydarzenia przygotowują wszystkie największe stacje telewizyjne. T V Republika zebrała pół miliona złotych od widzów, by pokazać uroczystość z największym rozmachem, a T V P zaangażowała aż dziewięćdziesiąt kamer.
Jak wygląda plan transmisji? Gdzie i jak śledzić tę chwilę?